Dzień dobry Państwu. Jak wielu z Was zauważyło i wielu z Was słyszało moje uprzedzenia, nie było mnie przez pewien czas w Polsce i przed komputerem. Teraz wracam i wracamy do stałej rutyny, także w poniedziałek z powrotem będziemy czytali Komsomolską Prawdę. Oczywiście nie odwiedzałem terenów działań bojowych, lubię żyć, odwiedzałem kraj istotny dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, obecnie bardzo nawet, ale była to wycieczka czysto turystyczna. Przejdźmy jednak do wydarzeń, które miały miejsce w czasie, kiedy mnie tutaj z Państwem nie było, choć oczywiście śledziłem te wydarzenia cały czas na bieżąco. Widać je bardzo dobrze na mapie, zaznaczone kolorem niebieskim zostały tereny odebrane rosyjskiemu okupantowi przez drastyczne i mocno niespodziewane kontrnatarcie sił ukraińskich. Niespodziewane głównie dlatego, że przez długie tygodnie anonsowane były działania tego typu na kierunku chersońskim. Tutaj ten sporych rozmiarów przyczółek na prawobrzeżnej Ukrainie, czyli po prawej stronie Dniepru, siły rosyjskie miały zostać atak- zaatakowane i wyparte. To się wydarzyło w tej pierwszej części, faktycznie te ataki miały miejsce, natomiast duże mm, działania miały miejsce na północy w zupełnie innym kierunku niż zapowiadano, co jest manewrem, jak rozumiemy, bardzo sprytnym. W tej chwili przede wszystkim pojawiła się ważna informacja, że cały Kupiańsk został zajęty. Cały to oznacza także ten znajdujący się po wschodniej stronie rzeki Oskol. To jest bardzo ważna informacja. Ta rzeka, jeśli sobie popatrzymy na północ i na południe, ciągnie się od samej granicy z Rosją, tam później wpada, łączy się z innymi ciekami wodnymi i przeradza się w Siewierski Doniec i tworzy taką przegrodę wodną, w pewnych momentach dość szeroką, na całej długości tej części frontu. Więc przejęcie w Kupiańsku strony wschodniej, wschodniego brzegu jest tutaj bardzo istotne, bo właśnie na tej rzece Rosjanie próbowali zbudować swoją nową linię obrony przed kontrnatarciem, więc taki przyczółek może pozwolić w przyszłości posuwać się Ukraińcom jeszcze dalej. Samo jednak zdobycie Kupiańska i Izjumu jest tutaj szalenie istotne. Udało się odepchnąć Rosjan aż do granicy na długim odcinku frontu w okolicach Charkowa. Izjum był okupowany przez Rosjan od pierwszego kwietnia i tworzył duże zagrożenie dla całego tego zgrupowania wojsk na wschodzie. Tradycyjnie to było najsilniejsze zgrupowanie wojsk ukraińskich w tym konflikcie. Teraz ta sytuacja się już wielokrotnie zmieniła, jednak kiedy Izjum był zajmowany, tworzył on takie wiszące od północy zagrożenie dla sił jeszcze wtedy broniących się na przykład w Siewierodoniecku, co tworzyło potencjalną możliwość atakowania z kilku różnych stron przez Rosjan. Dalej trwają w tej chwili rosyjskie ataki w okolicach Doniecka, na przykład na Awdijewkę i tutaj na Bachmut, trochę dalej na północ od Doniecka. One jednak w zasadzie niewiele się zmieniły od momentu, w którym ja wyjeżdżałem. Tutaj będziemy mieli zaraz miejscowość Piski. Ona, jak Państwo widzicie na tej mapie, dalej jest zajęta w sposób niekompletny. Te walki dalej tutaj trwają i dalej Awdijewka się broni, tak samo jak te dwa tygodnie temu. Jednocześnie siły ukraińskie próbują szturmować Liman na północny wschód od Słowiańska. Tutaj, jak donosi chociażby Arestowicz, ale także inne źródła, idzie Ukraińcom słabiej niż w tych ostatnich działaniach w Izjumie, w Balaklei, w, Świat- w Światogorsku. Sam Arestowicz, za co go lubię, bo on nie boi się przyznać, że przeciwnikowi coś wychodzi, mówi, że rosyjska obrona powoli tężeje i staje się bardziej sensowna, co utrudnia ukraińskie postępy. Jednak fakt jest faktem, że udało się odzyskać ogromne połacie terenu i to nie jest tylko sam teren, to są także poważne straty po stronie rosyjskiej. Mamy liczne zdjęcia, filmy, nagrania pokazujące, co udało się zdobyć podczas tego kontrnatarcia. Są to dość spore magazyny amunicji, wyposażenia, sprzętu. Mamy tutaj listy rozpisane na podstawie Oryxa. Przypomnę, Oryx jest blogiem, który zbiera tylko informacje potwierdzone wizualnie z możliwością ich geolokalizacji, także prawdopodobnie nie są to wszystkie przejęte i zniszczone sprzęty rosyjskie, ale te, o których wiemy na pewno, te listy są długie. Mamy tu i artylerię samobieżną, i ciężarówki, i czołgi, dużo broni ręcznej, której na liście tu nie ma, ale widać ją na zdjęciach. Także jest to potężna, potężny sukces strony ukraińskiej, która faktycznie nie tylko zdecydowanie poprawiła swoją sytuację strategiczną, umożliwiając sobie dalsze ataki na długiej linii frontu, odcinając zaopatrzenie, które szło przez Kupiańsk do tych mm, ugrupowań rosyjskich, ale także zdobyło, poprawiło swoją sytuację, jeśli chodzi o sprzęt. Ukraińcy cierpieli na duże problemy związane właśnie z liczbą posiadanego sprzętu. Mieli ludzi, a nie mieli czym mm, tych ludzi uzbroić w dużej mierze. I to pomimo oczywiście europejskiej i amerykańskiej pomocy, która jest duża, ale jak na skalę tego konfliktu niewystarczająca. Choć jednocześnie trzeba powiedzieć to wprost, w tym konkretnym przypadku kontrnatarcia na kierunku charkowskim, czy też izjumskim, jakbyśmy go nie określili, pomoc zachodnia okazała się robić ogromną różnicę. Tutaj specjaliści na przykład rosyjscy wskazywali na to, że wozy opancerzone M sto trzynaście gąsienicowe okazały się, choć przestarzałe, bardzo mm, dobrze wykorzystane przez stronę ukraińską. Przy czym, co ciekawe, my zazwyczaj mówiąc o M sto trzynaście mówimy, że ich pancerz jest już słaby jak na współczesne warunki pola walki. Rosjanie zauważają, że i tak jest on lepszy niż w przypadku analogicznych współczesnych pojazdów rosyjskich. Warto przy tym dodać, że dużą pomoc okazały sprzęty przekazane przez Polskę. Jeśli chodzi o tego typu działania ofensywne, to tutaj czołgi T siedemdziesiąt dwa i P T dziewięćdziesiąt jeden twarde, a także polskie B W P, także przestarzałe, ale jednak ważne, że obecne. Odegrały tutaj ważną rolę. Myślę, że w przyszłości dowiemy się na ten temat jeszcze więcej. Natomiast to, co wydaje mi się w tej konkretnej sytuacji najważniejsze, to to, że kontrnatarcie Ukrainy pokazało, że nasze dotychczasowe oceny sytuacji okazały się prawdziwe. Co to znaczy? Mówiliśmy wielokrotnie, my w sensie, nazwijmy to, szeroko pojęci komentatorzy, dziennikarze zachodni, polscy, ja tutaj na kanale mówiliśmy o tym, zresztą rosyjscy komentatorzy antyputinowscy także na to wskazywali, często stawali się źródłem tego typu informacji. Była mowa o tym, że Rosjanom brakuje organizacji, dowodzenia, wyposażenia, piechoty. Przede wszystkim wielu potwierdzało, podkreślało, że to właśnie sama piechota jest tutaj ogromnym problemem i jej liczba. Brakuje też rozpoznania. Brakuje też, jak się okazuje, jakiegoś sensownego mm, systemu podejmowania decyzji. Po tej y, klęsce, nazwijmy to po imieniu, bardzo się ożywiła rosyjska blogosfera, rosyjscy komentatorzy, którzy wcześniej dość optymistycznie wypowiadali się o sytuacji, choć i ci, którzy krytykowali od dawna także to mówili, mówili, że w kierunku na Balakleję szykuje się ofensywa już tydzień, zanim się ona rozpoczęła. I po tej porażce bardzo wielu z nich bardzo długo, bardzo głośno i gorzko narzekało na to, że dowodzenie rosyjskie zlekceważyło informacje, które były w posiadaniu nawet po prostu youtuberów, blogerów, dziennikarzy, a musiały być także w posiadaniu Ministerstwa Obrony, chociażby pozyskane z otwartych źródeł, i z tym nic nie zrobiono. Moja teoria jest taka, że nic z tym nie zrobiono, ponieważ nie mieli co z tym zrobić, nie mieli wystarczających rezerw i możliwości logistycznych, żeby w ten tydzień faktycznie przerzucić wystarczające siły i wzmocnić tę obronę na tyle, żeby ona wytrzymała ukraińskie kontrnatarcie. Warto przy tym powiedzieć, że ta wojna informacyjna strony ukraińskiej, która doprowadziła do przerzucenia poważnych sił na kierunek chersoński, także odegrała tutaj bardzo istotną rolę. Jeśli jesteśmy już przy kierunku chersońskim, to warto powiedzieć, że tutaj te zmiany nie są tak poważne jak na kierunku izjumskim, natomiast cały czas trwa odcinanie Rosjan od możliwości zaopatrywania tego zgrupowania wojsk. W tej chwili w zasadzie sprowadza się to do topienia tych przepraw tymczasowych, promów i różnych innych nietypowych metod zaopatrywania żołnierzy. Tutaj nawet jakieś pływające rurociągi pojawiły się w doniesieniach prowizoryczne, montowane przez Dniepr, żeby pompować paliwo do rosyjskich pojazdów. Jeśli pójdzie tak dalej, to może się okazać, że ta strategia na wyczerpanie także przyniesie owoce. Oczywiście, jeśli mówimy o naszych ocenach i o tym, że sprawdziło się, że siła strona rosyjska jest mocno osłabiona, to tutaj trzeba wspomnieć także oczywiście o strategii hajmarsowania przeciwnika, czyli precyzyjnych ataków na jego punkty zaopatrzenia, bazy, magazyny amunicji, czasem konwoje, choć to rzadziej, sztaby. To wszystko doprowadziło do tego, że doszło do jakiegoś rodzaju erozji sił obronnych na kierunku izjumskim. Te zniszczone magazyny na tyle zdezorganizowały tam logistykę, że siły rosyjskie miały bardzo ograniczone możliwości bronienia się przed tym kontratakiem. Bardzo możliwe, że podobne katastrofy będą miały miejsce dla rosyjskiej armii na kolejnych kierunkach. W tej chwili czytam różne doniesienia o tym, że następne tego typu natarcie może się wydarzyć w okolicach Energodaru, ale to jest już informacja, która będzie musiała zostać potwierdzona przyszłymi wydarzeniami. Ważne jest też, żebyśmy sobie powiedzieli o reakcji samych Rosjan na te wydarzenia, bo tutaj można powiedzieć, że dzieje się trochę rzeczy. Tak jak Państwu mówiłem, wielu blogerów, komentatorów bardzo narzeka na tę sytuację. Wielokrotnie wspominali o tym, że no, kierownictwo rosyjskie zawaliło sprawę. Bezpośrednio minister Szojgu, jego sztab. Po, doszło nawet do tego, że w rosyjskich mediach pojawiły się komplementy dla głównodowodzącego siłami ukraińskimi generała Załużnego, który miał się okazać według nich na tyle dobrym strategiem, że no się nie udało tutaj powstrzymać tej porażki. Także mm, to jest dziwna próba zrzucenia odpowiedzialności za własną niekompetencję na geniusz przeciwnika, ale dochodzi aż do tego typu, byśmy powiedzieli, absurdów. Dochodzi do różnego typu wypowiedzi antyputinowskich, nawet wśród ludzi wcześniej, nazwijmy to, proputinowskich. Bardzo wielu zwraca uwagę na to, że ta wojna prowadzona jest w sposób zbyt mało agresywny i że trzeba po pierwsze atakować, i to jest zgrana płyta, już o tym mówiono bardzo wiele razy, centra przyjęcia decyzji, centra dowodzenia. Tutaj bardzo wielką histerię w rosyjskich mediach wywołała wizyta prezydenta Zelenskiego w wyzwolonym Izjumie, który faktycznie znajduje się w zasięgu już nawet nie kalibrów, a znacznie lżejszego sprzętu, tylko że ponownie Rosjanom brakuje danych wywiadowczych, żeby taki atak przeprowadzić i Zelenski mógł w miarę swobodnie spotkać się z żołnierzami na tym strategicznym kierunku, żeby podnieść ich morale, podziękować, co po stronie rosyjskiej skończyło się takim głośnym kwikiem. I tutaj była ciekawa narracja po stronie kwiczących, ponieważ oni twierdzili, że Rosja nie dokonuje takich ataków nie dlatego, że nie potrafi, tylko dlatego, że jest zbyt humanitarna i zbyt łagodna w swojej, w swoim sposobie prowadzenia wojny, co jest oczywiście absurdem, ponieważ od samego w zasadzie początku widzimy ataki na cele cywilne, bombardowanie bloków mieszkalnych, dywanowe, ostrzały artyleryjskie na osiedla mieszkaniowe. Myślę, że Rosjanie, gdyby tylko wiedzieli, że Zelenski znajduje się w zasięgu ich artylerii, nie mieliby absolutnie żadnych oporów. W ostatnich dniach pojawiły się także ataki na infrastrukturę krytyczną cywilną, między innymi na elektrownię pod Charkowem, na elektrownie wodne, zapory, które, których uszkadzanie ma niszczyć przeprawy pontonowe ukraińskie, na przykład na rzece Inguliec. Tutaj także pojawiają się po stronie rosyjskich mediów, komentatorów wypowiedzi w stylu: dlaczego nie robiliśmy tego wcześniej, dlaczego nie robimy tego cały czas i bardziej intensywnie. Tutaj ponownie pojawia się pytanie faktycznie dlaczego. Raczej wydaje mi się, że gdyby Rosjanie widzieli w tym jakiś sens i możliwość zwycięstwa, to nie powstrzymałyby ich względy humanitarne przed tego typu działaniami. Tu raczej chodzi albo o brak możliwości, albo o brak faktycznie mm, przekonania, że to może im coś dać. I faktycznie to, że mieszkańcy Charkowa, którzy od miesięcy znajdują się pod ostrzałem, dodatkowo nie będą mieli wody w kranie albo prądu w gniazdku, to nie jest coś, co jest w stanie przerwać tę wojnę tu i teraz i doprowadzić do jakiejś ukraińskiej kapitulacji, więc wątpię, żeby tego typu działania mogły zostać uznane za warte świeczki, choć w tej sytuacji, nazwijmy to mm, depresyjnej dla strony rosyjskiej, tego typu dalsze terrorystyczne ataki mogą mieć miejsce. Warto przy tym wspomnieć, że strona ukraińska także nie wzdryga się przed podobnymi atakami, na przykład na miasto Bielgorod, tam także zdarzały się ataki na infrastrukturę. Co warto tutaj powiedzieć, strona rosyjska lubi komentować, mówiąc, że Zachód jest obłudny i chwali ataki na miasta rosyjskie, a ataki na miasta ukraińskie nazywa terroryzmem. Oczywiście jest to ocena, którą, z którą można się zgodzić, w tym sensie, że to jednak strona rosyjska rozpoczęła tę wojnę, więc ataki na ich miasta są aktem samoobrony ze strony Ukrainy. No, to są po prostu podstawowe fakty i informacje na ten temat. W tym wszystkim bardzo mocno ożywił się Kadyrow, Ramzan Kadyrow, szef Czeczenii, który tutaj występuje jako, powiedzmy, naczelnik tej frakcji, nie, nieoficjalny naczelnik frakcji mówiącej o tym, że Rosja jest zbyt miękka, że powinna przeprowadzić taką ochotniczą mobilizację. On wprost napisał, że jeśli każdy z subiektów Federacji Rosyjskiej wystawiłby po tysiąc żołnierzy ochotników i ich uzbroił, to, że powstałoby tam ponad osiemdziesiąt tysięcy mm, armii, która by zalała Ukrainę i była w stanie przechylić szalę tego zwycięstwa. On mówił o tym, że pójdzie na samą górę zwrócić uwagę na problemy w planowaniu i w strategii sztabu generalnego. Nic z tego na razie nie wynika, to mogą być działania stricte polityczne. On sam anonsował po drodze wysyłkę paru kolejnych tysięcy czeczeńskich wojowników, bojowników, po prostu żołnierzy na Ukrainę, co oczywiście raczej w żaden konkretny sposób sytuacji nie zmieni. Te cztery czy pięć tysięcy ludzi tutaj nie odwróci sytuacji już w tej chwili, przynajmniej na ile możemy to oceniać na podstawie obecnego stanu linii frontu. Pojawiły się też komentarze Ukraińców, co jest dość oczywiste i dość liczne, mówiące o tym, że ta wojna, skoro już dochodzi do takiej fazy, w której Ukraina jest w stanie kontratakować, to powinna zostać prowadzona do samego końca, aż do rozpadu Rosji na mniejsze państwa. Tu niestety jest to smutna konsekwencja decyzji podjętej przez Władimira Putina, który rozpoczął tę wojnę zresztą w dwa tysiące czternastym roku i to było już widać wtedy bardzo intensywnie. Faktycznie w społeczeństwie ukraińskim pojawiają się krwiożercze nastroje. Krwiożercze nastroje w stylu żaden Rosjanin nie ma prawa do życia, Rosja nie ma prawa istnieć jako państwo, będziemy ich bombardować aż do Moskwy. Tego typu wypowiedzi się pojawiają. W reakcji na to, co Rosjanie wyprawiali i dalej wyprawiają w Ukrainie, jest to zrozumiałe. Trudno się po prostu dziwić, to jest nic pozytywnego, natomiast jest to konsekwencja każdej wojny. W tej chwili w Izjumie trwa badanie masowych grobów, które pojawiły się tam w czasie okupacji rosyjskiej. Oczywiście strona rosyjska twierdzi, że są to ofiary ukraińskich ostrzałów i ukraińscy żołnierze, po których nikt się nie zgłosił. Natomiast fakt jest faktem, dopóki ta wojna i ta inwazja nie wybuchły, takich masowych grobów nie było. To jest kolejny fakt obciążający Rosjan. Dodatkowo na części z tych ciał odkrywane są ślady tortur, co już jest absolutnie pewną wojenną zbrodnią. Więc tego typu nastroje po stronie Ukrainy są absolutnie zrozumiałe, choć jednocześnie niezbyt cieszące. Wcale, myślę, nie chcielibyśmy, żeby ta wojna przerodziła się w gigantyczną ukraińsko-rosyjską wojnę trwającą dziesięciolecia i niosącą ze sobą śmierć kolejnych milionów ludzi. Natomiast jest to absolutnie niewykluczone, ponieważ jak to zazwyczaj bywa z tego typu konfliktami, kiedy raz się je zacznie, ich przebieg jest niemożliwy do przewidzenia.
Tu jednak trzeba powiedzieć, że faktycznie te dwa ostatnie tygodnie, kiedy nie było mnie z Państwem, przyniosły potężne zmiany. Ukraińcy nie tylko poprawili swoją pozycję strategiczną i zdobyli dodatkowe siły, jeśli chodzi o sprzęt, amunicję, wyposażenie. To jest także ogromna zmiana emocjonalna. Przede wszystkim Ukraińcy zrozumieli, że potrafią prowadzić skuteczne działania także w ofensywie. To do tej pory było w zasadzie niejasne. Wcześniej im świetnie wychodziło bronienie się, sprawnie wychodziło im manewrowanie przy wycofywaniu swoich sił. Dość dobrze im poszło, z tego co widzieliśmy, czyszczenie terenu, który Rosjanie opuścili na północy ich kraju, a teraz pokazali, że takie klasyczne operacje ofensywne także znajdują się w ich zasięgu. To z całą pewnością budzi apetyt na więcej. Rosjanie z kolei po raz kolejny okazali słabość. Słabość przede wszystkim organizacyjną, związaną z planowaniem operacji wojskowych. Oni tam zawiedli w sposób bardzo wyraźny. Oba te fakty ośmielają zachodnich partnerów do kolejnych dostaw sprzętu. Pojawiają się tutaj także wypowiedzi ze strony zachodniej o tym, że ta wojna może doprowadzić do bardzo poważnych konsekwencji dla Rosji, a nie tylko do wyrzucenia Rosjan z terenów Ukrainy. To może oznaczać także dodatkowe dostawy sprzętu i to wszystko podkopuje bardzo polityczną pozycję Władimira Putina w bardzo silny sposób. Jego sytuacja zdrowotna także, mamy tutaj podstawy twierdzić, jest poważna. On niedawno wybrał się na rosyjski Daleki Wschód. Miało mu towarzyszyć według rosyjskich mediów niezależnych ponad dwudziestu lekarzy. Do tej pory z aż tak wielką grupą specjalistów nie podróżował. Było ich trochę jednak mniej do tej pory. Widzimy więc, że ta wojna, choć wchodzi znowu w kolejną już nową fazę, nie jest jeszcze bliska od zakończenia. Przez chwilę wydawało się, że być może faktycznie dojdzie do tego, co kiedyś nazwałem efektem kopnięcia w drewnianą szopę i możliwe, że to wszystko się rozpadnie. Na tym jednym froncie w wielu miejscach widzieliśmy tego typu sytuacje, kiedy siły rosyjskie po prostu się rozpadały w panice, zdarzało im się uciekać w stronę Rosji, w stronę wschodniej Ukrainy. To nie objęło całego frontu, ale nie jest powiedziane, że jeszcze do tego nie dojdzie.
Czekają nas więc sytuacje bardzo ciekawe, ale trudno przewidywać, żeby ta wojna skończyła się w, nawet w tym roku. I w tej sytuacji, kiedy nastroje się tak zaostrzyły, może być nawet mm, trudno spodziewać się, żeby ta wojna zakończyła się na granicach pomiędzy Ukrainą i Federacją Rosyjską. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Widzę, że Ukraina się trzyma, więc trzymaj się Ukraino dalej i będziemy już teraz z powrotem regularnie śledzić i rozmawiać na temat tego konfliktu.